Grzechotka Milwaukee, jeden z najlepszych zakupów, jaki ostatnio zrobiłem. Jest, wam powiem, taka silna, osiemdziesiąt niutonometrów, do tego małą bateria e, dwuamperowa. Wam powiem, jest taka silna, naprawdę jestem tak z niej zadowolony, nie wiem ile już ją mam, z jakieś pół roku czy co, jeszcze testów jej nie robiłem na YouTube'a, ale wam powiem, no naprawdę, kiedy jej nie używam, jestem tak zadowolony, że ją kupiłem, nie? Tak ułatwia robotę. Yy, chodzi o to głównie, że jest bardzo, bardzo silna. Większość grzechotek ma około tam dwudziestu czterdziestu niutonometrów, ta ma około osiemdziesiąt, nie? I takie śrubki to naprawdę nieraz ciężko jest ręką kręcić, a ona sobie radzi bez problemu. Gdyby ktoś szukał, to naprawdę warta, warta polecenia, nie? Ta grzechota. Zrobię wam testy na YouTube'a jakoś, jak będę, będzie chwila. Możecie też yy, zaobserwować, to na pewno nie pominiecie. Pozdrawiam, trzymajcie się, dajcie znać, czego wy używacie.